Dobry wszystkim. Tak dużo się teraz mówi o zatruciu Odry i tak dużo tych informacji uzyskują, więc my nie będziemy się tym zajmować. My zajmiemy się oczyszczeniem Odry energetycznym, ponieważ wszystko, co zadziało się w materii, wcześniej zadziało się w energii i póki istnieje w energii, będzie istniało w materii. Więc Adriano, policzę teraz od 1 do 3 i połączysz się z informacjami dotyczącymi tego zanieczyszczenia pod takim kątem, jak możemy to oczyścić. 1, 2, 3.
Mhm. Widzę.
Widzisz, więc energetycznie popatrz, tak? Jak to wygląda energetycznie.
Energia w ogóle to ma kolor czerwony, przypomina lawę i przedostaje się z wnętrza ziemi, tak jak gdyby spod gleby. Tak jak przez glebę przechodzi i dostaje się do wody.
To idź do tego miejsca, skąd to się wydostaje
Mhm.
i zobacz, jak możemy to zamknąć, czy w ogóle unieszkodliwić.
Talk albo glina, to coś taki kolor ma. Niby gliny, taki blado, blado-szary, tak to nazwę mniej więcej. Tak jak gdyby wylepić to wszystko, a tamte ujście jakby, tak jakby wpuścić to, o czym mówię, jakby w drugą stronę, w odwrotną stronę, żeby to jakby się zamknęło wszystko.
Cofnęło, tak?
Tak, dokładnie tak.
Jakby, dobrze, to teraz idziemy do tego momentu, kiedy to jeszcze nie zadziało się.
Mhm.
I kasujemy to wszystko, co było.
Nie wiem, czy jeszcze mam powiedzieć, zanim skasuję, co ja tam zobaczyłam, czy nie mówić.
Zanim to się zadziało, powiedz.
No. To w ogóle wygląda w energii jak czerwone takie kokony. Czerwono takie ogniste i one bardzo są tak świecą wręcz bym powiedziała, ale wszystko jest czerwonego koloru i są kokony, z których coś się wykluło bądź wylęgło. Ja tak to odbieram.
A jaką mają częstotliwość te kokony? Odczytaj.
Ale chodzi Pani o
No, o kokony mi chodzi. O jaką mają częstotliwość w liczbie?
w liczbie.
8879 na minusie. Ale bardzo dziwna, brzydka energia tam się pokazuje. I hasło brzydkie, nie wiem.
No dobrze, to jest jakaś technologia?
To jest coś, co się wykluwa i budzi się do życia. Nie, to nie jest technologia.
Dobrze, no to zanim to się jeszcze wszystko zadziało, użyjemy teraz tej gliny, jak powiedziałaś, czy talku, tej szaro takiej tam bladej.
Mhm, masy.
Mhm. Zasyp to wszystko.
Mhm.
A teraz zawołaj zespół, niech stanie w kręgu i pośrodku tego kręgu niech stworzy pochłaniacz. Wszyscy wiedzą, jak to się robi w tym zespole. Trochę czasu to potrwa, żeby już.
Mhm. Mhm.
I teraz od morza, od ujścia, tak? Tam niech zespół umieści ten pochłaniacz w Odrze i niech pochłonie wszystko, co w niej się znajduje, wszystkie toksyny, wszystko, co tam nie powinno być w tej wodzie i przesuwa się w kierunku źródła.
Mhm.
Mam nadzieję, że to jest dość duży pochłaniacz.
Tak, tak, na całą szerokość tak naprawdę duży.
<clears throat>
Mhm.
Teraz niech zespół stworzy słoneczko. Słoneczko to jest umowna nazwa, zespół wie, co to jest. To jest energia po prostu uzdrawiająca. I teraz od źródła do ujścia. Niech sobie popłynie to słoneczko. I tam na końcu już nie będzie słoneczka, bo ono zasili Odrę energią życia. Tak naprawdę to energia miłości.
Już.
Wszystkich, którzy z serca swojego to wytworzyli. Dobrze, jak wygląda teraz energetycznie Odra?
Czysto, już nie ma tego brudu, który tam był.
To teraz wyobraźmy sobie, zróbmy cały zespół, że woda w Odrze nadaje się do picia. Jest taka przeźroczysta, że widać dno, że wraca tam fauna, i są tam ryby, rośliny, że można się spokojnie kąpać w Odrze, że jak wpada do Bałtyku, to na wiele, wiele mil widać tą czystą wodę. Tam, gdzie Odra zasila Bałtyk, to tam on się staje czystszy. Wody w Bałtyku stają się czystsze. A jeszcze możemy upiększyć tą naszą piękną Odrę po jednej, po drugiej stronie, idąc od źródła, niech rozkwitną przepiękne kwiaty, krzewy, niech ona płynie przez takie piękne miejsca, zielone, kwieciste, kolorowe. I niech razem się cieszą i ta woda, i ta rzeka, i te rośliny, zwierzęta, które w niej żyją, ludzie, którzy kontaktują się z tą wodą. Mogą też, kto chce, wyobrazić sobie, że kładzie swoją dłoń i błogosławi tą rzekę. Kładzie dłoń na powierzchni wody. Dłoń taką pełną miłości, delikatnie pogłaszcze wodę. Ten, kto będzie tego słuchał, a nie będzie jeszcze rozumiał procesów, które zachodzą przy takim działaniu, niech zastanowi się i może poszuka informacji, może się douczy, może poczuje, może jeśli nie teraz, to kiedyś, przypomni sobie.
Jeśli tego nie umie teraz, niech zostanie w ciszy i spokoju i dowie się, na czym to tak naprawdę polega, jeśli jeszcze tego nie wie. A ci, którzy to wiedzą, niech z radością tworzą to razem z nami. Jak czujesz teraz Odrę, tą piękną rzekę?
Spokój tutaj jest.
Czy możemy jeszcze coś zrobić?
Wszystko.
Dobrze. W takim razie jestem wdzięczna wszystkim. Zespół wraca do siebie. Jestem wdzięczna Tobie szczególnie za tą kreację.
Wdzięczna.
I rozłącz się.